Oto payara, ryba z dorzecza Amazonki, potocznie zwana rybą wampirem. Payara ma dwa ogromne kły w dolnej szczęce, które mogą mieć nawet kilkanaście centymetrów długości. Kiedy zamyka pysk, te potężne kły chowają się w specjalne otwory w górnej szczęce, żeby ryba mogła zamknąć pysk bez przebicia własnej głowy. Używa ich do chwytania i przytrzymywania ofiar. Przebija nimi zdobycz niczym dwiema włóczniami. Payara nie rozrywa swoich ofiar na kawałki, połyka je w całości. To agresywny i bardzo szybki drapieżnik, który zazwyczaj atakuje swoje ofiary z zaskoczenia. Poluje głównie w silnym nurcie, często wykorzystuje prąd wody do nabrania prędkości w trakcie ataku. Żywi się głównie mniejszymi rybami, nie pogardzi żadną ofiarą, którą zdoła pochwycić i połknąć w całości. W wędkarstwie sportowym payara to jedna z najbardziej pożądanych ryb Amazonii. Jest silna, waleczna, jej hol jest dynamiczny i bardzo efektowny. Ryba często wyskakuje z wody. Zdjęcie z tą rybą po udanym holu to dla wędkarza wymarzone trofeum. Payara to oczywiście zaledwie czubek góry lodowej podwodnych potworów i cudów natury, w które obfituje dorzecze Amazonki. Arapaima to kolejna bestia grasująca w tych wodach. Jej zęby nie są może tak imponujące jak u pajary, są drobne i stożkowate, ale za to sam rozmiar szczęk tej ryby jest imponujący. Nieduża payara zmieściłaby się w nich w całości. Arapaima to szczytowy drapieżnik Amazonii. Jest nie tylko największą rybą słodkowodną Ameryki, ale także jedną z największych ryb słodkowodnych świata. Dorasta do 3 metrów długości i osiąga wagę nawet 250 kg. Żywi się głównie niedużymi rybami, takimi jak piranie, zbrojniki i rozmaite sumy. Zasysa je wraz z wodą do przepastnego pyska za pomocą gwałtownego, tworzącego podciśnienie ruchu szczęk. Oprócz ryb, arapaimy pożerają także żaby, małe żółwie, a czasem nawet młode kajmany lub węże. Potwór ten uchodzi za żywą skamieniałość. Jego przodkowie, niewiele różniący się od niego, pływali po Amazonii już ponad 100 milionów lat temu, jeszcze w czasach dinozaurów. Należy do ryb kostnojęzykokształtnych, a jego budowa przypomina ryby z okresu kredy. Arapaima, rosnąc i osiągając coraz to większe rozmiary, poszerza także swoją bazę pokarmową. W końcu jest tak duża, że może polować na ptaki, płazy, gady, gryzonie, a nawet nieduże małpy, które przypadkiem wpadną do wody. Dla ludzi, tak jak payara, nie stanowi jednak zagrożenia.
Jedną z ciekawych cech tej ryby są jej elastyczne, zachodzące na siebie i twarde jak pancerz łuski. Dodatkowo głowę pokrytą ma tarczkami kostnymi. Przed czym ten potwór tak się chroni? Gdy arapaima jest jeszcze niedużą rybą, zagraża jej cała masa drapieżników posiadających ostre zęby. Kajmany, inne drapieżne ryby, czy chociażby potężne amazońskie wydry. Po osiągnięciu długości ponad 1,5 metra arapaima jest już bezpieczna. Teraz to ona stanowi postrach rzeki. Jednak nawet tak gigantyczne osobniki muszą mieć twardy pancerz. W tych wodach grasują ryby, które nawet największą arapaimę mogłyby szybko ogołocić z mięsa. Tym razem drapieżniki te nie mają okazałych rozmiarów. Korzystają z innej strategii. Jest nią atak zmasowany. Piranie czerwone to najpowszechniejsze drapieżniki wód Amazonii. Maksymalnie dorastają zaledwie do 33 cm długości, choć przeciętnie są jeszcze mniejsze. Nie o rozmiar jednak tu chodzi. Piranie mają zęby ostre jak brzytwa i atakują grupowo, sprawiając, że w miejscu ataku woda wręcz się gotuje. Są jak rój pszczół, który atakuje delikwenta, a ich drobne szczęki są jak żądła, które wbijają się w ofiarę ze wszystkich stron. Wystarczy jeden tylko bodziec, by wywołać ten lawinowy atak. Z reguły jest nim krew. Wystarczy niewielkie zranienie czy zadrapanie, by rozpętało się piekło. Dla piranii nie ma znaczenia, czy ofiara jest rybą, ssakiem, płazem czy gadem. Gotowe są zaatakować nawet człowieka i znane są przypadki pożarcia przez nie ludzi. Gdy jednak nie wystąpi impuls, trigger przełączający te małe bestie w tryb ataku, teoretycznie można czuć się bezpiecznie. Zawsze jednak jest to ryzykowne, bo wystarczy, by jedna tylko ryba rozpoczęła atak, a reszta pójdzie za nią. Każda z nich uszczknie tylko kawałek mięsa, połknie go jednak szybko i już po chwili wróci po kolejny. Pomnożyć to należy przez resztę wygłodniałych osobników ze stada. Piranie tworzą grupy zazwyczaj liczące po kilkadziesiąt sztuk. Bywa jednak, że łączą się także w większe ławice liczące po kilkaset osobników. Taki czający się w głębinach podwodny rój mógłby szybko ogołocić z mięsa nawet duże zwierzę. Inną kultową rybą dorzecza Amazonki jest arowana. Choć ryba ta może przekraczać metr długości, człowiekowi w przeciwieństwie do piranii zupełnie, nawet czysto teoretycznie nie jest w stanie zagrozić. Ta specyficzna ryba posiada wydłużone, wężowate ciało. Najczęściej kojarzona jest z Azją, gdzie występuje azjatycki gatunek tej ryby. Oba gatunki arowan, arowana srebrna z Amazonii oraz arowana azjatycka, są bardzo do siebie podobne.
Oba słyną z niesamowitej techniki polowania. Polega ona na wyskakiwaniu wysoko ponad taflę wody i chwytaniu przesiadujących na gałęziach owadów, małych płazów, jaszczurek, a nawet gryzoni czy nietoperzy. Ryba ta, mimo swoich dość pokaźnych rozmiarów jak na warunki akwariowe, stała się obiektem pożądania wielu akwarystów, symbolem czy wręcz świętym Graalem akwarystyki. Za sprawą rozmaitych, rzadkich odmian uchodzi za najdroższą rybę świata. Choć dostępne są także tanie odmiany, to najrzadsze i najdroższe potrafią osiągać ceny kilkuset tysięcy dolarów. Amazońska arowana srebrna, w przeciwieństwie do arowany azjatyckiej, nie jest zagrożona wymarciem. Występuje znacznie bardziej powszechnie. Ogromna Amazonka wraz ze swoimi licznymi dopływami, rozlewiskami i mokradłami oraz otaczające te wody nieprzebyte dżungle to chroniący ją matecznik. Ten tropikalny, duszny i wilgotny region stanowi jednak matecznik nie tylko dla wszelkiego rodzaju wodnych wampirów czy innych potworów, ale także miejsce występowania rybich klejnotów. Większość najpopularniejszych, mieniących się rozmaitymi kolorami ryb akwariowych pochodzi właśnie z Amazonii. Do jednych z najpiękniejszych należą dyskowce, zwane także paletkami ze względu na swoje bocznie spłaszczone, okrągłe ciało. Dzikie dyskowce, choć także piękne, nie są tak barwne i okazałe jak te akwariowe. Ich podstawowym kolorem jest brąz oraz barwa brunatno-czerwona. Ryby te posiadają ciemne, pionowe pasy, a na płetwach niebieskie, mieniące się wzory. Dyskowce posiadają ogromny potencjał barwny, który w pełni wykorzystali hodowcy w akwariach. Drogą selekcji w hodowlach wybierano i wzmacniano określone ich barwy, tworząc rozmaite odmiany tych ryb. Duże akwarium z najpiękniejszymi odmianami dyskowców zapiera dech w piersiach. Ryby te należą jednak do trudnych w hodowli i choć zachwycają i przyciągają swoją urodą, nie są jednak polecane początkującym akwarystom. Są wymagające, trudne w utrzymaniu i potrzebują przy tym dużego zbiornika. Jeśli jednak spełnić ich wymagania, można cieszyć się tym tropikalnym cudem natury w długie zimowe wieczory. Jeszcze trudniejsze niż utrzymanie jest rozmnażanie paletek w warunkach domowych. Nieliczni hodowcy, którym to się udaje, mają okazję podziwiać także niezwykły cykl rozrodczy tych ryb. Należą one do ryb pielęgnicowatych, a zatem rodzice troskliwie pielęgnują swoje potomstwo. Opiekują się najpierw ikrą, pilnując jej, a także wachlując ją płetwami w celu lepszego natlenienia rozwijających się zarodków. A następnie opiekują się narybkiem.
Rodzice pomagają wydostać się młodym z twardych osłonek ikry, a następnie przenoszą je na dno akwarium, zazwyczaj do specjalnego dołka, gdzie rodzice pilnują larw, dopóki te nie zaczną samodzielnie pływać. Gdy młode osiągną już zdolność poruszania się, trzymają się blisko rodziców. Ci karmią je specjalną śluzowatą wydzieliną własnej skóry. W ten sposób, podskubując rodziców, młode odżywiają się przez pierwszy miesiąc życia. To bardzo opiekuńcze, troskliwe, a przede wszystkim piękne ryby. O ile o dyskowcach zapewne nie wszyscy słyszeli, to skalary znają już prawdopodobnie wszyscy, nawet ci, którzy nigdy nie mieli w domu akwarium. Ryba ta bowiem jest bardzo charakterystyczna. W typowym ubarwieniu pasiasta, biało-czarna niczym zebra, z pokaźnymi, bardzo efektownymi pionowymi, rozpostartymi niczym żagle płetwami. Stąd też inna nazwa tych ryb to żaglowce właśnie. Te piękne, majestatyczne ryby również dziko żyją właśnie w Amazonii. W hodowli są znacznie łatwiejsze niż dyskowce, stąd też w akwariach domowych są często spotykane. Nie będę się rozwodził na temat ich cyklu rozrodczego, jest on podobny jak u dyskowców. Skalary wszak także należą do rodziny ryb pielęgnicowatych. Innymi olśniewającymi gatunkami ryb Amazonii są powszechne neony, czyli neon Inesa oraz neon czerwony. Są to szmaragdy Amazonii. Tym razem są to rybki maleńkie, bo dorastające z reguły do 2-3 cm długości. Tu w grę wchodzi nie tylko olśniewające ubarwienie, zestawienie czerwieni z barwą niebieską, ale także gra świateł. Blask, odblask, który to powstaje za sprawą bocznego pasa, charakterystycznego neona. Poruszająca się ławica tych ryb w odpowiednim świetle to po prostu magia. Magia natury, magia akwarystyki. Zachwycające zjawisko, które w naturze występuje właśnie w dorzeczu Amazonki. Ryb, które zaimportowali akwaryści do swoich domów z Amazonii, jest bez liku. I na ich temat można by zrobić wiele odcinków, a nawet osobny kanał, co zresztą sam miałem okazję robić kilka lat temu, kiedy to prowadziłem kanał akwarystyczny. W tych niezwykle bogatych wodach mamy do czynienia z obfitością życia i niezliczonym bogactwem gatunków. Pośród nich są także takie gatunki jak ten, który pożądany jest zarówno przez akwarystów, jak i wędkarzy.
To sum czerwonoogonowy. Ma on w sobie coś zarówno z rybki akwariowej, jak i z rzecznego potwora. Suma tego często można spotkać w akwariach publicznych, na przykład w zoo, gdzie pływa obok arowan lub potężnych arapaim. Malutkie sumiki czerwonoogonowe kupić można jednak czasem także w sklepach zoologicznych czy na giełdach akwarystycznych. Wyglądają one sympatycznie i często trafiają do domowych, niedużych akwariów kupowane przez nieświadomych ich docelowych rozmiarów akwarystów. Ryby te są bardzo żarłoczne i przy dużej dostępności pokarmu szybko rosną. Już kilkucentymetrowe sumiki mogą połykać w całości inne, pokroju neona ryby akwariowe. Ryby te jedzą wszystko, zarówno pokarm roślinny, jak i zwierzęcy. W naturze, choć głównie żywią się skorupiakami oraz innymi rybami, to zjadają także wpadające do wody nasiona oraz owoce. W końcu mogą przekroczyć i to znacznie metr długości i osiągnąć wagę nawet około 40 kg. Rekordowe osobniki osiągały nawet ponad 50 kg wagi. Akwarysta, który uległ urokowi małego sumika, już po niedługim czasie może bardzo się zdziwić. To nie kirysek, a potężna bestia. Sumy czerwonoogonowe jak na swoją wagę są bardzo krótkie i krępe. Mają potężny, szeroki łeb i masywny korpus. Takie osobniki stanowią wyzwanie nie tylko dla akwarystów, ale przede wszystkim dla wędkarzy, którzy chętnie poławiają te popularne ryby Amazonii. Innymi sumokształtnymi i powszechnie występującymi rybami w Amazonii są sympatyczne kiryski. Dla wędkarzy za małe, ale za to dla akwarystów tym razem idealne. To także ryby denne, tak jak sum czerwonoogonowy, bardzo ruchliwe i bezustannie szperające po dnie. Co najmniej kilka ich gatunków stanowi bardzo popularne ryby akwariowe. Są niezwykle wytrzymałe, odporne na choroby i nie mają wygórowanych wymagań. Każdy słyszał zapewne także o glonojadach. Dziś to słowo nabrało nieco innego znaczenia za sprawą mody na duże usta. Ja mam na myśli jednak nadal ryby akwariowe, konkretnie zbrojniki, potocznie zwane glonojadami. Ryby te przysysają się do płaskich powierzchni, w naturze zazwyczaj do kamieni i liści, w akwarium często do szyby, czyszcząc powierzchnię z porastających ją glonów. Zbrojniki to oczywiście także Amazonia.
Jak widzicie, ten niezwykły ekosystem to dom nie tylko dla przeróżnych rzecznych potworów, ale także dla dziesiątek, czy może nawet setek gatunków ryb akwariowych. Jednak to raj nie tylko dla akwarystów i poławiaczy potworów, ale także prawdziwe Eldorado dla ornitologów, herpetologów, a także entomologów. I to też jeszcze nie wszystko. To najbogatszy ekosystem na kuli ziemskiej. Bez Amazonii nasz świat byłby znacznie bardziej ubogi. Amazonia to kwintesencja magii natury. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.